Witam wszystkich chcących się dowiedzieć, co ciekawego się dzieje w Kanadzie. Zresztą w Kanadzie, bo to powiem wam trochę więcej na ten temat trochę za chwilę, ale na razie jest, jak wiecie, osiemnastego stycznia. Dzisiaj jest poniedziałek, środek zimy, powiedziawszy, a u nas jakoś tej zimy jeszcze do tej pory nie widać, bo jeszcze nie mieliśmy nawet przymrozków. Także w tym roku jest dość ciepła zima, naprawdę jest ciepła, bo kilka dni temu, już od kilku dni mamy ciepło, zresztą cały czas, ale od kilku dni nawet mam, mieliśmy dwanaście, trzynaście plus na plusie, także trudno to, jak widzicie tutaj, wnioskować, że to jest akurat zima, bo gdy się siedzi w samochodem, patrząc tylko co tutaj widać, to się wydaje, jakby to było lato, tylko tyle, że na drzewach nie widać liści, te drzewa nie są zielone. Także wybraliśmy się nad morze z naszego domu. Wielka, bardzo wielka wyprawa. Oczywiście batalia, żeby wyjechać nad morze, bo trzeba piętnaście minut jechać samochodem, żeby się znaleźć nad morzem. piętnaście minut. Także, tak jak wiecie, teraz jest COVID, i sztuczna pandemia panuje i po prostu mamy restrykcje takie i wszyscy, nie wiadomo po co, ale je mamy, musimy się stosować w pewnym sensie, dlatego my dużo siedzimy w domu, dlatego potrzebna jest nam zaczerpnięcie świeżego powietrza. Tak jak widzicie, tutaj jest choinka. Na pewno to wieczorem, gdy jest ciemno, bardzo ładnie widać. Tutaj są choinki i przybrane, widzicie, bom-, nawet bombkami. O, tutaj i te kolorowe e, kafejki, restauracyjki, które większość z nich też, zobaczcie, ile tutaj ludzi chodzi. To jest poniedziałek w południe, przed południem. Zobaczcie, tysiące ludzi tu chodzi nad morzem. Tylko jest dziwne to, że, o, zobaczcie to górę, górę, na której jest zawsze śnieg. trzy tysiące czterysta metrów ona ma. Także bardzo to jest tylko zdjęcie. Bardzo dużo byłem zaskoczony, że aż tyle ludzi chodzi tutaj nad morzem. Bo jak chodziłem, to i du-, wie, dużo ludzi chodzi tutaj też w maskach. Nie powiem, że dużo, mniejsza ilość, ale będąc nad morzem, ci ludzie chodzą w maskach tak jak dosłownie barany. Inaczej ich tak nie nazwie, nawet ta mewa nie jest w masce, a ludzie chodzą w maskach.
Także, o, tutaj jest maskowa jedna. Ja nie mogę patrzeć na tych maskowych ludzi, bo normalnie nikt im nie każe, a oni nadal chodzą. Ja rozumiem w sklepie, rozumiem wszędzie, ale być nad morzem i, i chodzić w masce to tragedia po prostu. Nie wyobrażam sobie tego. Tu się chodzi po to, żeby zaczerpnąć świeżego powietrza, a nie blokować to powietrze. Także ładna ta choinka. Zobaczcie, tych ludzi tutaj jest pełno. Właśnie ja byłem naprawdę zaskoczony, że tyle ludzi można spotkać na poranek w poniedziałek, gdzie ludzie pracują. Ale w Kanadzie jest bardzo dobrze, ludzie chwalą sobie tego, tą zarazę, ja tak nazywam, pseudo-pandemię, dlatego o, tutaj jest ta góra, co trzy tysiące czterysta metrów ma, ona zawsze tam jest śnieg, obojętnie latem czy zimą, zawsze tam jest śnieg. Także tutaj w Kanadzie ludzie się cieszą z tej pandemii, z tego względu, że tutaj wszystkim ludziom płacą. Nawet płacą, szczególnie płacą tym, którzy nie pracują, którzy potracili pracę. Od marca już płacą po dwa tysiące na miesiąc. To sobie wyobraźcie, niektórzy może nawet tego nie zarabiali, bo pracowali tylko w niepełnym wymiarze pracy, a tutaj dostają dwa tysiące dolarów na życie w Kanadzie podczas tej pandemii. To jest normalnie skandal po prostu. Ja się też z tym nie zgodzę, chociaż ja już nie pracuję, jestem już od kilku miesięcy na emeryturze, po prostu już mam taki wiek, że dość pracy i mam dużo wolnego czasu. Mogę jeździć wtedy gdzie chcę, znaczy gdzie chcę, mogę jeździć tylko samochodem, bo ja nie wyobrażam się, nie wybieram się na żadne wycieczki samolotowe w tej chwili, bo niestety trzeba zrobić test na kowida, a ja nie będę robił żadnego, żadnych testów, po prostu takiej głupoty. Ja mam swój rozum, swój mózg i wiem, na czym stoję po prostu i będę siedział w domu, jeżeli dopóki to będzie, będę jeździł tak jak teraz, tylko samochodem, po prostu wiem, po prostu wiem swoje, po prostu nie mam mojego mózgu wypranego, tak jak większość ludzi. Tak samo i w Polsce, tak samo i tutaj w Kanadzie. Nie ma różnicy, ludzie wszędzie są tacy sami. A ja niestety, ja jak już wiecie, nie oglądałem telewizji, nie oglądam już od około roku. Nie interesuje mnie, kto zmarł, na co zmarł, ile jest chorych, po prostu nie interesuje mnie to, żyję swoim życiem, dlatego jestem zdrowszy, lepiej się czuję, po prostu psychicznie kompletnie nie zwracam kompletnie na to uwagi.
Także widzicie, przejechaliśmy się nad morzem, żeby zaczerpnąć świeżego powietrza, żeby wyjść z tego domu, no bo lepiej po prostu, lepiej się człowiek wtedy czuje po prostu i inaczej, ile można siedzieć w domu. Nie wyobrażam sobie was w Polsce, którzy macie daleko do morza, czy daleko do gór, bo taka wyprawa to jest wtedy nieosiągalna po prostu. A ja w każdej chwili mogę być w górach, w każdej chwili. Zresztą u nas wyciągi narciarskie są otwarte, narciarze wyciągi pracują. Także kto lubi narty, ma, też może wyjechać w góry i pojeździć na nartach. Ja niestety nie umiem, dlatego nie, nie mam po co jeździć w góry na narty, bo śnieg mamy tylko w górach. Ja widzę ten śnieg, codziennie widzę, bo wystarczy, że wyjdę z domu i już widzę wierzchołki gór pokryte śniegiem. I w rzeczywistości to mi wystarcza. Nie chcę tego śniegu tutaj, tutaj na ulicach, żebym mógł jeździć, dlatego pokazuję ten, może wiele razy pokazywałem, ale tutaj chcę specjalnie pokazać, zobaczyć, że ten śnieg jest tylko na górach. Za chwilę zobaczycie, podjedę troszkę bliżej, tam po prawej stronie już e, widać troszkę białe, białe szczyty gór i w zupełności to mi już wystarcza. E, po, wystarczy, że popatrzę z, z daleka, bo to nie jest tak daleko do tych gór. Do tych gór jest w sumie samochodem dwadzieścia kilometrów, także nie jest to daleko, bo góry tutaj mamy dookoła miasta Vancouver, także nie narzekamy na złe powietrze. Tutaj widzicie, trochę się, trochę się kopci, ale tutaj po prostu nie ma takich kominów i takiego kopcenia, jak jest w Polsce po prostu, czy nawet w Europie. Rzadko się zdarza, żeby jakieś kominy. To są tartaki i one tutaj dymią. To tyle. To tyle chciałem powiedzieć i zapraszam na następne moje filmy, bo nie wiadomo, co się jutro się będzie działo w Stanach, także no zobaczymy, niewesoło zaczyna się dziać, ale nie mamy na to wpływu. Zapraszam na swój następny film.